Trwa wielka modernizacja kolei w Krakowie. Jednym z jej elementów jest przebudowa wiaduktów kolejowych. Teraz w remoncie jest 20 takich obiektów. Jednym z nich jest wiadukt przy ulicy Dekerta. Trwa budowa kolejnych jego części. Jak on będzie wyglądał po zakończeniu prac?
Przede wszystkim zmieni się miejsce na tory kolejowe, bo zamiast wcześniejszych dwóch torów kolejowych wiadukt będzie musiał zmieścić w tym miejscu cztery tory kolejowe, bo na tym fragmencie linii pomiędzy Krakowem Głównym a Krakowem Płaszowem budujemy właśnie cztery tory kolejowe. Wiadukt nad ulicą Dekerta przybierze całkowicie nową formę. Stara część obiektu, na której mieściły się dwa tory kolejowe, jest już zburzona. Obecnie wykonawcy budują obiekt od nowa, tak by na nim mogły się zmieścić cztery tory kolejowe. Pierwszy tor już jest gotowy, jeżdżą po nim pociągi. Obecnie wykonawca pracuje przy budowie kolejnej części pod trzy następne tory. Będzie się ona znacznie różnić konstrukcyjnie od starego wiaduktu, który do tej pory służył w tym miejscu. Przede wszystkim jezdnia pod spodem nie będzie podzielona na dwie części przez podporę, która wcześniej tutaj stała, bo nowa konstrukcja jest konstrukcją jednoprzęsłową.
Kolejnym przebudowywanym wiaduktem jest ten koło Stawu Płaszowskiego. On jest wykorzystywany tylko przez pociągi towarowe. Dlaczego on też musi zostać wyremontowany?
Ten obiekt również będzie zmieniony po to, by pod spodem zmieścić dodatkowy tor kolejowy. Mamy więc do czynienia ze skrzyżowaniem toru kolejowego linii średnicowej z innym torem kolejowym biegnącym nad nim. Po nim poruszają się przede wszystkim pociągi towarowe i żeby można było bez przeszkód rozbudowywać linię pasażerską, musimy przesunąć przęsła tego obiektu tak, żeby znaleźć dodatkowe miejsce na tory kolejowe.
Nowe oblicze zyskają też obiekty wykorzystywane przez pieszych. Jednym z nich jest przejście podziemne przy przystanku Kraków Zabłocie. Jak ono się zmieni?
Przy przystanku Kraków Zabłocie przebudowujemy przejście podziemne, które łączy dwie części Zabłocia przedzielone linią kolejową.
Modernizacja przejścia jest konieczna, ponieważ w tym miejscu powstanie dodatkowy tor dla pociągów, a więc musimy przedłużyć przejście podziemne, żeby mogło ono dalej spełniać swoją funkcję. W trakcie prac piesi mogą korzystać z obejścia przez przystanek Kraków Zabłocie. Modernizacja linii kolejowej, której częścią jest rozbudowa torów pomiędzy stacją Kraków Główny a Kraków Płaszów, współfinansowana jest przez Unię Europejską w ramach instrumentu CEF Łącząc Europę.